Dzień dobry. Lewica w trasie, Lewica dzisiaj w Wieruszowie. To jest ostatni punkt na naszej trasie, ale nie wiem, czy nie najważniejszy. Serdecznie witam naszego gościa, lidera listy Lewicy, pana profesora Marka Belkę.
Bardzo miło.
Witam serdecznie pana posła Tomasza Trelę. Serdecznie witam wicewojewodę łódzkiego Grzegorza Majewskiego.
Dzień dobry, witam.
Witam naszego najmłodszego kandydata na liście Lewicy, Mateusza Pietrasa. I witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy tutaj, żeby przypomnieć Państwu o tym, że głos na Lewicę to głos na demokrację. To w niedzielę zdecydujecie o tym, czy będziemy integralną częścią Europy i będziemy w niej bezpieczni. To od Was będzie zależało to, gdzie i jak będą kształciły się nasze dzieci. A teraz bardzo dziękuję i oddaję głos panu profesorowi, bo to on jest tutaj dzisiaj najważniejszy.
Dziękuję Pani Iwono, dziękuję bardzo. Proszę Państwa, dzisiaj rzeczywiście jeździmy po całym województwie i na każdym przystanku mówię coś innego o Unii Europejskiej, bo trudno się powtarzać, jest tam tak wielka różnorodność problemów, którymi się musimy zajmować, że jestem w stanie, jakby to powiedzieć, wymienić tylko niektóre. Ale do rzeczy. Na pewno słyszeliście Państwo o KPO, czyli o Krajowym Planie Odbudowy. To jest fundusz kilkudziesięciu miliardów złotych, który Polska w tej chwili inkasuje. No i oczywiście staramy się, żeby to nie tylko było zainkasowane i porządnie wydane. No i pytanie powstaje, a skąd się ten fundusz wziął? Otóż zwykle pieniądze z budżetu spójności to są pieniądze ze składek członkowskich, czyli kraje wnoszą coś do wspólnego budżetu i następnie na ogół te mniej zamożne, takie jak Polska, biorą znacznie więcej niż wkładają. KPO to jest troszeczkę inny przypadek. Otóż po COVID-zie, po pandemii uznano, że aby ożywić gospodarkę europejską, należy stworzyć specjalny fundusz, to jest 750 miliardów euro, to jest 4000 miliardów złotych z górą. I te pieniądze wzięły się z pożyczki. Otóż Unia Europejska jako całość, nie poszczególne kraje, pożyczyła te pieniądze na rynku kapitałowym. No ale Jak się pożyczy, to trzeba zwrócić. I teraz jest pytanie, skąd te pieniądze będą zwracane? Powstaje pytanie o podatki unijne. No i oczywiście zaraz rodzi się obawa, że to będzie następne obciążenie dla naszych budżetów. Niekoniecznie. To są takie podatki, które przeciętnych obywateli Polski, ale także i innych krajów członkowskich nie obciążają. Jednym z najbardziej charakterystycznych jest podatek od wielkich korporacji, takich jak Google, takich jak Twitter, czy już teraz inaczej nazwany. Robią olbrzymie interesy i na ogół podatków nie płacą. Uciekają do rajów podatkowych, gdzieś tam na wyspach Kajmanach, na Morzu Karaibskim. Udają, że ich nie ma, mówiąc krótko. Unia Europejska razem z innymi krajami Zachodu umówiła się, dokonała takiej, powiedzmy sobie, ustalenia, że te wielkie korporacje powinny płacić co najmniej 15% od swoich dochodów i to płacić je powinny tam, gdzie robią interes. Czyli jak Google, czy Twitter, czy X robi interes w Polsce, to musi tutaj płacić podatek. Ponieważ robi interesy w Unii Europejskiej, no to będzie płacić ten podatek w Unii Europejskiej. Między innymi z tego podatku, ale jeszcze z innych tego typu obciążeń będziemy ten kredyt, z którego bierze się Krajowy Fundusz, Krajowy Plan, Program Odbudowy, spłacać. No i właśnie, przy tej okazji nie mogę powstrzymać się od następującego stwierdzenia. Otóż w takich kwestiach, w kwestiach podatkowych obowiązuje w Unii Europejskiej zasada jednomyślności. No i Prawo i Sprawiedliwość, Konfederacja grzmią, że to jest ostoja naszej suwerenności. Bez tego byśmy nic nie znaczyli. To jest nieprawda. Dlatego, że są bardzo liczne sytuacje, gdzie taka zasada jednomyślności przekształca się we współczesną wersję liberum veto. Pamiętamy z historii, że liberum veto przyczyniło się do upadku I Rzeczpospolitej. Dzisiaj to nowoczesne, współczesne liberum veto może przyczynić się do osłabienia albo nawet upadku Unii Europejskiej. I tak zresztą stało się w przypadku tego podatku, o którym mówiłem, tego minimalnego podatku od wielkich korporacji. No nie nikt inny, tylko Polska, a konkretnie mówiąc rząd Kaczyńskiego, wystąpił ze sprzeciwem Liberum veto, pod warunkiem, że będzie, że tak powiem, zawieszona czy w ogóle zlikwidowana procedura dotycząca praworządności w Polsce. Ale takich przypadków było więcej. Bardzo ważne umowy międzynarodowe były blokowane czy to przez Polskę, czy przez innych takich warchołów, jak na przykład Węgry, zgodnie z zasadą jednomyślności, dla realizacji jakichś małych, często godnych pożałowania interesików autokratów. Dlatego też jedną z kwestii, którą będziemy musieli w Parlamencie Europejskim podnieść, jest kwestia zmiany mechanizmu podejmowania decyzji. Często jest tak, że my się denerwujemy, że Unia Europejska podejmuje decyzje, na przykład w kwestiach obronnych, wolno i no, po ciężkich cierpieniach, że tak powiem. Ale to dlatego, że jest ta zasada jednomyślności. Gdyby była zasada kwalifikowanej większości, to nie znaczy po prostu, że to jest bardzo prosto uzyskać taką kwalifikowaną większość. To jest też trudno, ale oczywiście mniej niż w przypadku zasady jednomyślności. Otóż będziemy musieli sprawdzić, czy w ramach istniejących traktatów, ale jeżeli nie w ramach istniejących traktatów, to trzeba pomyśleć o modyfikacji istniejących traktatów europejskich, aby te zasady jednomyślności można było zastąpić zasadą kwalifikowanej większości. Wyobraźmy sobie, że Unia Europejska musi podjąć pilną decyzję w kwestii obronnych. No przecież dzisiaj to nie jest abstrakcja. Za wschodnią granicą Unii Europejskiej toczy się wojna, a dzisiaj nikt w Europie nie ma żadnych złudzeń, że Rosja jest Unii Europejskiej, w ogóle Europie, nam, wroga. Ta Unia, ta Rosja, która dzisiaj jest rządzona przez Putina. Więc i wyobraźmy sobie, że mamy podjąć jakąś decyzję, na przykład dotyczącą produkcji amunicji. I ktoś, jakiś warchoł to blokuje. No to jest po prostu groźne dla istnienia państw europejskich. Nawiasem mówiąc, ja to powtarzam już nie pierwszy raz tutaj dzisiaj na tym naszym tournée po łódzkim województwie, że Korea Północna, no w końcu niewielki kraj, dostarczyła Rosji więcej amunicji na wojnę z Ukrainą niż cała Unia Europejska Ukrainie mogła dostarczyć amunicji na wojnę z Rosją. To jest trochę, bym powiedział, zawstydzające. No i teraz wyobraźmy sobie, że w takich kwestiach, ale na przykład także w kwestiach rozszerzenia, Mamy zasadę jednomyślności. Myślę w związku z tym, że to, co stoi przed nami w następnej kadencji Parlamentu Europejskiego, to jest podjęcie takich bardzo ważnych, strategicznych decyzji dotyczących przyszłości Europy. Ja w Sieradzu bodajże dosyć dużo mówiłem o zupełnie innych sprawach, mianowicie o tym, jak decyzje Parlamentu Europejskiego, jak decyzje unijne dotykają naszego życia codziennego. My sobie nawet nie zdajemy sprawy, chociaż czasami zdajemy sobie, że kwestia, powiedzmy sobie, już nie mówię, podróży bez granic, bez paszportu, bez otwierania bagażnika nawet, można powiedzieć z Tallinna do Lizbony, z Warszawy do Amsterdamu. To było marzenie naszego pokolenia, a dzisiaj rzecz oczywista. Bez Unii Europejskiej tego by nie było. Jak wyjeżdżamy nawet za granicę, ale na zachód, to telefon, połączenie telefoniczne kosztuje nas tak, jak w Polsce. Ale jak wyjedziemy 2 kilometry dalej za granicę z Ukrainą, to już kosztuje nas 40 razy więcej minuta. To się nie wzięło samo z siebie. To jest ciężka praca instytucji unijnych. I tak dalej, i tak dalej. Wiele jest takich rzeczy, właściwie na każdym kroku. Czasami oczywiście narzekamy, ostatnio takie wręcz komiczne są rzeczy dotyczące plastikowych butelek, prawda? Okazało się, że teraz muszą być tak skonstruowane, żeby nakrętki były, że tak powiem, jakoś połączone z resztą. To jest w celach ekologicznych, bo te nakrętki to też trzeba recyklingować. No ale oczywiście zaraz się znajdą tacy, którzy dla tych nakrętek są gotowi z Unii Europejskiej wychodzić. No, po to, żeby takich idiotyzmów nie było, żeby uniknąć takich sytuacji, trzeba na wybory iść. A jak ktoś uważa, że Unia Europejska to jest rzecz dobra, to jest rzecz, która jest zgodna z naszym interesem, to powinien głosować na tych, którzy są za Unią Europejską bez większych zastrzeżeń. To nie znaczy, że jesteśmy bezkrytyczni. Czyli na lewicę. A jak już będziecie głosować na lewicę, no to możecie głosować na Iwonę, możecie głosować na Mateusza, no ale możecie i na mnie zagłosować.